Tutaj kluczyk położę, wpinam mikrofon. I co? I wysiadam. I wspaniale, i cudownie. Więc ostatnie sześć dni spędziłem za kierownicą tego oto D S dziewięć. Jest to nowy sedan, nowa limuzyna od D S-a, czyli tak naprawdę luksusowa marka Citroena i Peugeota, a tak naprawdę to luksusowa marka Stellantis, który obejmuje i Fiata, i Jeepa, i tak dalej. Wszystko to się trochę pokomplikowało. Chodzi o to, że mamy limuzynę na bogato. W ogóle się trochę dziwię, że D S zrobił taki manewr, bo limuzyny wychodzą z mody. Wszyscy kupują suwy, a szkoda, bo limuzyny są fajniejsze, a kombi to już w ogóle. I przez długi czas zastanawiałem się tego tygodniowego testu, jak ugryźć ten samochód, bo no nie jest to taka pełnoprawna klasa premium, bo nie mamy tutaj jakiejś wersji A M G jak w Mercedesie, nie mamy jakiejś wersji V sześć, V osiem. Mamy wersję, która ma dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych i z benzyny tyle. Dalej są już tylko hybrydy. Ale do rzeczy, porozmawiajmy sobie o cenach, bo ten samochód moim zdaniem fajnie się wbija pomiędzy takie auta jak Volkswagen Arteon, Volvo S dziewięćdziesiąt czy też Mercedes klasy E, że cenowo i jakościowo jest moim zdaniem pomiędzy. Więc podstawowa wersja tego auta D S dziewięć kosztuje dwieście dziesięć tysięcy złotych, ale już na przykład we wnętrzu mamy Alcantarę i naprawdę bogate wyposażenie. Za trzysta cztery tysiące złotych możemy dostać podstawową odmianę hybrydową trzysta sześćdziesiąt koni z cztery na cztery. Ta wersja widoczna tutaj, benzynowa, kosztuje dwieście czterdzieści sześć tysięcy złotych. Natomiast ja skonfigurowałem D S dziewięć po swojemu, wypierdzieliłem między innymi system Night Vision, wypierdzieliłem system parkowania, bo nie używam tego. Wypierdzieliłem aktywne zawieszenie, wyszło mi dwieście trzydzieści dwa tysiące złotych. Dla porównania skonfigurowałem sobie Volvo S dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych i w podobnym wyposażeniu wyszło mi dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, czyli D S dziewięć podobnie skonfigurowany kosztuje trzydzieści osiem tysięcy złotych mniej. Gdy D S dziewięć porównamy do Mercedesa klasy E z podobnym silnikiem, z podobnym wyposażeniem, okazuje się, że D S dziewięć kosztuje czterdzieści osiem tysięcy złotych mniej. Czyli ewidentnie widać, że D S dziewięć, auto podobnych wymiarów do Mercedesa klasy E i Volvo S dziewięćdziesiąt, jest tańsze w podobnym, w zbliżonym wyposażeniu. Skonfigurowałem sobie w podobny sposób też Arteona sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych i wyszło mi, że Arteon kosztuje jedenaście tysięcy złotych mniej. Tymczasem w Arteonie dostajemy dużo gorsze wnętrze niż w D S dziewięć, bardziej plastikowe po prostu. I mamy też mniej koni mechanicznych, bo tu jest dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia cztery konkretnie, a w Volkswagenie mamy sto dziewięćdziesiąt za te pieniądze. I skonfigurowałem sobie tak dla świętego spokoju też Skodę Superb sto dziewięćdziesiąt koni, W podobny sposób i wyszło mi, że kosztuje ona sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych, czyli czterdzieści tysięcy złotych taniej od D S dziewięć. Natomiast przyznać trzeba, że wnętrze Skody Superb jest fajne, ale jednak to D S dziewięć jest dużo fajniejsze. I teraz tytułem wstępu jeszcze, ja mam problem z D S-ami, po prostu wygląd mi się nie podoba tych samochodów, że D S siedem jest taki trochę, kurde, zbyt zachowawczy, jakiś taki nijaki z zewnątrz, w środku jest piękny. D S trzy podobnie, z zewnątrz przekombinowany, w środku piękny, komfort wspaniały. I D S dziewięć niestety e, podobnie odbieram ten samochód, że z zewnątrz jest tak sobie, no a w środku jest cudownie. I przyznam szczerze, że dopiero D S cztery, bo nie tak dawno D S pokazał model D S cztery i dopiero ten D S cztery bardzo mi się podoba. Tam jest po prostu ten design D S-owy w punkt, a tutaj jest trochę gorzej, ale co mi się podoba? Tył mi się bardzo podoba, więc przejdźmy do tyłu. Proszę, jak to się prezentuje. Tylne lampy to jest dla mnie jakiś majstersztyk, to, to są takie drobne detale, ale to tak pięknie wygląda, że no nie mam pytań. Bardzo jest to zgrabny samochód z tej perspektywy. Mamy też, co dziwne, <laughs> dopiero niedawno się zorientowałem, kierunkowskazy w słupkach. Po co? Nie wiem. Jak się przyjrzycie, to tutaj widać, że jest światło stopu trzecie. No i kurde, no naprawdę zgrabnie to wygląda, ładnie to wygląda. Może ta linia tutaj jest trochę taka niepotrzebna i przekombinowana, ale generalnie prezentuje się to elegancko. Z przodu też to prezentuje się ładnie, jeżeli chodzi o detale. Te lampki wszystkie, to ma takie obrysówki śmieszne, teraz się włączyły światła mijania. Tutaj mamy kolejną lampę do jazdy dziennej. Tylko ja chciałbym pokazać, jak to wygląda, jak się włącza, wyłącza. Więc wezmę to, wezmę kluczyk. Proszę, jak to się obraca, przekręca, jakie tu się cudawianki dzieją. Ja pitole, na fioletowo to się jeszcze podświetla i się wyłączyło. Zamknę samochód? Nie zamknę, bo szyby nie zamknąłem. Domykania szyb nie ma, ja cię kręcę. Trochę skucha. Ale dobra, wejdę tutaj. Tyk, zamknę szybę, bo chcę pokazać, jak to się prezentuje przy otwieraniu i zamykaniu. Więc teraz zamykam to wszystko. Proszę. Tu się te lampki składają elegancko. Teraz otwieram i to wszystko <laughs> powinno się uruchomić, ale się nie uruchamia, kurde. Ale jak odejdę i podchodzę jeszcze raz do samochodu, czy to się uruchomi? O, proszę, uruchamia się. Lampki zaczynają się kręcić. To są do jazdy dziennej. Nie wiem, po co one się tak kręcą, szczerze mówiąc.
Chyba tylko dla bajeru, na powitanie. Podczas jazdy to już ma sens, o czym będę mówił później. Co ja chciałem przez to powiedzieć w ogóle? Chciałem przez to powiedzieć, że generalnie detale ten samochód ma piękne. Wszystkie detale, wszystkie szczegóły, to jest mega dopracowane. Natomiast jeżeli chodzi o sylwetkę tego samochodu, fu, to tak jakoś już mniej mi się podoba. Jak na przykład porównam do takiego Volvo S dziewięćdziesiąt albo jak porównam to do takiego Arteona, to jakoś przód zalatuje mi starym Citroenem C pięć. Po prostu jakoś ta maska jest za wysoko, jakoś coś nie tak. Te lampy są jakieś takie troszkę za duże, że w D S cztery to jest tak wystrzałowo zaprojektowany przód samochodu, a tutaj jest tak, tak o. Co jeszcze? Warto zauważyć, że jak podchodzę do samochodu, mam kluczyk w kieszeni, patrzcie na klamki, wysuwają się jak w Teslach. Jak odchodzę od samochodu, to te klamki będą się wsuwały. Proszę, odchodzę, mam kluczyk w kieszeni, nie dotykam go. No właśnie, więc elegancja Francja, można powiedzieć. Mamy też fajny system bezkluczykowy, który właśnie zaprezentowałem, że kluczyka, który trzymam w kieszeni gdzieś, wygląda jak każdy inny kluczyk od Peugeota i Citroena. Nie trzeba dotykać, żeby samochód się otwierał i zamykał. To jest świetna sprawa. To wprowadziło Renault i Dacia i Citroen, Opel między innymi teraz i D S jest jakby kolejnym producentem, który, czy tam kolejnymi producentami są, którzy wprowadzają taki fajny system bezkluczykowy. Jest to mega wygodne, po prostu jak się w rękach niesie zakupy w jednej i drugiej, nie trzeba już klikać w kluczyku niczego, żeby samochód się zamknął. Rewelacja z mojego punktu widzenia. Co mi się jeszcze nie podoba, jeżeli chodzi o wygląd, że jest tak dużo tu chromów, że wolałbym troszkę czarnego. Tutaj mamy chromowane, tu mamy jakąś listwę puszczoną przez całą długość maski, która niczemu nie służy. To są dla mnie takie akcenty, no nie w moim stylu. Ja nie jestem być może człowiekiem, który powinien mówić o stylu, patrząc na moje rozciągnięte dresy. Niemniej jednak nie znam się, to się wypowiem. O, proszę, jak to ładnie się, kurczę, tutaj świeci. No tył jest przepiękny, po prostu przepiękny. Dobra, tyle tytułem wstępu. Powiedzmy sobie o największych zaletach tego samochodu. To jest jedna z większych zalet D S dziewięć nad konkurencją, że chodzi mi o to, że żeby w podobny sposób prezentowało się jakieś Volvo albo Mercedes, to trzeba naprawdę wywalić dużo więcej pieniędzy. W Arteonie takiego wyglądu wnętrza nie uzyskamy. To jest wszędzie Alcantara, to jest Alcantara, tam jest Alcantara. No wygląda to cudownie. To jest pierwsza zaleta D S-ów dla mnie. Wnętrza są mega dopasione, mega przyjemne. Druga zaleta tego samochodu, komfort zawieszenia po prostu jest kosmiczny. A ja, jak wspominam, od trzech miesięcy mieszkam na Bałutach i tu są drogi rozpierdzielone i to jest akuratny samochód na bałuckie drogi. Po prostu tych dziur nie czuć. Kolejna duża zaleta na tle konkurentów to jest wyciszenie. Zarówno wyciszenie zawieszenia, jak i wyciszenie przy wyższych prędkościach.
No i ostatnia zaleta, o której już w sumie wspominałem, to jest przywiązanie do detali, że tutaj takich smaczków jak te lampki z przodu, z tyłu, we wnętrzu znajdziemy dużo więcej, więc to jest fajna rzecz. Teraz przejdźmy do wad. Więc dla mnie największa wada, to jest zupełnie subiektywne, ja wiem i nie wszyscy się muszą z tym zgadzać, to jest ten wygląd, że życzyłbym sobie, żeby ten przód D S-a wyglądał trochę inaczej. Nie jest to mój styl. Druga wada, akurat nie dla mnie, ale pewnie dla niektórych, to będzie silnik. Silnik co prawda ma cztery cylindry ciągle, ale ma tylko jeden i sześć dziesiątych litra pojemności, z których rozwija dwieście dwadzieścia cztery konie, trzysta niutonometrów momentu obrotowego. Pewnie zaraz się pojawią komentarze, że to gówno i że to zaraz padnie. Tego nie wiem, bo nie miałem okazji przez dłuższy czas jeździć tym silnikiem. Miałem okazję tylko tydzień za kierownicą tego samochodu spędzić. Ale jeżeli chodzi o właściwości jezdne, o przyspieszenie, o zużycie paliwa, to nie można się do niego przyczepić. To jest naprawdę bardzo przyjemny silnik, więc ten silnik jako wada to tak tylko dla tych czepliwych. Teraz porozmawiajmy sobie o wadach, ale tych trochę mniej znaczących. Więc pierwsza mniej znacząca wada: reflektory przednie są przekombinowane, to nie są reflektory matrycowe z prawdziwego zdarzenia. To są reflektory LEDowe, świetne, one są skrętne, czyli jak kręcimy kierownicą, to one świecą w lewo, w prawo. One automatycznie przełączają się między światłami mijania i drogowymi, zmieniając ten strumień światła na różne sposoby, ale w moim odczuciu reflektory matrycowe z prawdziwego zdarzenia sprawują się lepiej. A takie znajdziemy w Arteonie, takie znajdziemy w Superbie, już nie mówiąc o Mercedesie klasy E i o Volvo S dziewięćdziesiąt. Druga rzecz jest troszkę dziwna, bo nie ma w środku ambientów. Że jak sobie wejdziemy tutaj, uruchamię to i wejdziemy sobie chyba tutaj, moduł jest w trakcie ładowania. No niestety multimedia przy zimnym starcie tak zwanym chwilę się ładują w wielu samochodach, nie tylko w D S-ie. Opcje, yy, konfiguracja systemu? Nie. Może tutaj. Tutaj to było. Yy, ustawienia pojazdu. Komfort. Oświetlenie kameralne. Proszę, wchodzimy tutaj i widać wyraźnie, że tutaj leci ambient, tu leci ambient, tu leci ambient, czyli gdzieś tutaj mniej więcej. I tu leci ambient, czyli po tej listwie powinien lecieć ambient. Problem w tym, że to nic nie daje. Jakby zmiana tego parametru nic nie zmienia. Nie wiem, czy to w tym egzemplarzu ambienty nie działają, czy po prostu zabrakło D S-owi półprzewodników, żeby to uruchomić, ale jeżeli zmieniamy ten suwak i intensywność oświetlenia, To tutaj się nic nie świeci, tutaj się nic nie świeci, tutaj też się nic nie świeci. Jedyne, co się zmienia, to podświetlenie klamek, więc te podświetlenie ambientowe, fajniej by to wyglądało z podświetleniem ambientowym, bo no, po prostu ja wiem, że to niczemu nie służy, ale fajnie wygląda. Tutaj tego nie ma z jakiegoś powodu. Kolejna upierdliwość, która mnie dopadła, być może coś tutaj przeoczyłem, to niech ktoś mnie poprawi w komentarzach, ale nie mogłem znaleźć podgrzewania kierownicy. Temperatury w tej chwili wynoszą pięć stopni Celsjusza, więc robi się chłodno i te podgrzewanie kierownicy by mi się przydało. Podgrzewanie foteli jest i się zapamiętuje, ale kierownicy nie. Ostatnia rzecz. Mamy tryby jazdy. Tutaj drive mode możemy sobie zmienić na komfort, eko, normalnie i ustawienie sportowe i ręczne. I ma to wpływ na pracę zawieszenia, które się zmienia. W każdym razie samochód uruchamia się w trybie normalnym, a ja zawsze przełączam się w tryb komfort, bo mi na komforcie najbardziej zależy, a nie na sportowych doznaniach. I niestety muszę tą czynność powtarzać za każdym wejściem do samochodu. D S tego nie zapamiętuje i też nie mogę się czepić D S-a, bo to jest normalne w samochodach. Niestety tryby jazdy się nie zapamiętują w większości samochodów, jakimi jeżdżę. Dobra, otworzę sobie szybkę i wyjdę na zewnątrz jeszcze i opowiedzmy sobie o tym samochodzie coś jeszcze. Może jednak stanę tutaj, te lampki ładnie się prezentują, więc jeżeli chodzi o wymiary, to ów samochód ma cztery dziewięćdziesiąt trzy metra długości, to jest naprawdę duży samochód. To jest tylko trzy centymetry mniej od Volvo S dziewięćdziesiąt, a Volvo S dziewięćdziesiąt wydaje mi się potężnym autem. To jest tyle samo, ile mierzy Mercedes klasy E w limuzynie. To jest sześć i pół centymetra więcej od Volkswagena Arteona i Skody Superb. A jeżeli porównamy to do tego, co oferuje P S A, to jest to aż osiemnaście centymetrów więcej od Peugeota pięćset osiem. Silnika specjalnie nie wyłączyłem, bo wtedy mi się fotel nie odsunie, bo tu jest funkcja odsuwania fotela przy wsiadaniu i wysiadaniu. Sprawdźmy, jak to się ma do miejsca na tylnej kanapie. Myślałem, że będzie tragicznie, bo moja żona coś narzekała, że tu jest mało miejsca, ale tu jest mnóstwo miejsca. Co ta moja żona tak narzeka? No kurde, tu jest tyle samo miejsca, co w Arteonie albo i w Superbie, więc e, elegancko. Co tu jeszcze mamy? Mamy dodatkową klimatyzację, która niestety działa w jakiś dziwny sposób, więc jeżeli ktoś chce dopłacić do trójstrefowej klimatyzacji, to nie wiem, może ja nie zrozumiałem, jak to działa. Najpierw trzeba ją odblokować w tym ekranie, ale działanie tego systemu wpływało na działanie klimatyzacji z przodu. Jak żona moja tutaj coś klikała z tyłu, to mi się z przodu robiło ciepło albo zimno, więc ten patent nie jest najlepszy. Co jeszcze mamy tutaj? Mamy tutaj dwa złącza, tego nie widać, bo jest już tutaj troszkę ciemno, ale może uchylę drzwi. O proszę, teraz się włączyła lampka. Mamy dwa złącza U S B A, co jest wystarczające. Fotel jest bardzo nisko zamontowany, więc może nóg tam nie można do końca wsunąć, ale to nie jest jakiś problem. Ej, naprawdę jest dużo miejsca z tyłu. Ja myślałem, że tu jest jakaś tragedia. I mamy audio Focal Electra. Fajnie. Nie ma co narzekać. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Bagażnik. Przecież, że Bagażnik otwiera się automatycznie, ale niestety już się automatycznie nie zamyka z jakiegoś powodu, trzeba wyjść i go kliknąć. Tak to wygląda. Bagażnik jest jak to w sedanie, jest duży i mało użyteczny i to dotyczy wszystkich sedanów, że jak będę chciał wyjąć ten wózek, proszę, to ja się muszę tu namęczyć, ja muszę go po prostu wyciągać z tego miejsca. Jest to dosyć upierdliwe, ale niestety niezależnie od tego, jakim samochodem jeżdżę, czy jest to D S dziewięć, czy jest to Dacia Logan, czy jest to Mercedes klasy S, to jakby przestrzeń, przez którą można wsadzić wózek do bagażnika, jest zawsze za mała. Na papierze ma on pięćset dziesięć litrów i w wielu samochodach znajdziemy odrobinę większe bagażniki, ale wielkość bagażnika nie jest tu problemem. Problemem jest, jak w każdym właśnie sedanie, ten otwór załadunkowy. Więc bagażnik mocne trzy na dziesięć, jeżeli chodzi o umieszczanie tam wózka dla dzieci. E, bardzo by mnie ucieszyło, gdyby D S zdecydował się na D S dziewięć w kombi. Prawdopodobnie to nie nastąpi, ale dla mnie to była fantastyczna opcja.
Nie wiem, o co chodzi, ale dwa razy już nagrywałem wnętrze i dwa razy się dźwięk źle nagrał.
Na moim telefonie w tle uruchamia się odtwarzacz M P trzy i puszcza muzykę zespołu Pogodno jako soundtrack do tego filmu, czego ja zupełnie nie chcę, bo boję się, że zaraz YouTube wywali mój film za prawa autorskie, ale ja nie chcę piracić, samo się piraci, kurde. Więc jeszcze raz, po raz trzeci nagrywam wnętrze. Tym razem będzie zwięźle, bo już mam dość, ale chciałem powiedzieć, że wnętrze jest cudowne, jeżeli chodzi o wygląd. Jest to kopia wnętrza z D S siedem. Może są tu jakieś drobne różnice między jednym a drugim samochodem. Czy to źle? Wręcz przeciwnie. Uważam, że D S siedem ma naprawdę znakomite wnętrze na tle konkurentów. D S siedem jest z zewnątrz trochę brzydki, ale wnętrze ma przepiękne i bardzo przyjemne. Tak samo jest tutaj. Druga rzecz, mamy fotele z pamięcią, co jest bardzo ważne jak na samochód klasy premium, bo jak sobie kliknę, to mój fotel się zaczyna przesuwać na swoje miejsce. Ja wracam na tamte miejsce, żeby mieć szerszy kadr do nagrywania. Kolejna rzecz, którą można spotkać w samochodach klasy premium, a w tańszych nie, lusterka zewnętrzne fotochromatyczne, podobnie jak to wewnętrzne, ale to jest już oczywista oczywistość. Mamy też audio Focal Electra, które składa się z czternastu głośników i gra bardzo przyjemnie. Ma bardzo fajne basy, ma bardzo fajne wysokie tony, nic się tutaj nie zlewa i dźwięk jest po prostu super. To, co widzicie tutaj, to jest system, który rozpoznaje zmęczenie kierowcy. Na żywo te L E D y są ledwo widoczne, one są tak bardzo widoczne tylko na kamerze smartfona. Kolejna rzecz, mamy tryb nocny, który nie chce się włączyć jeszcze, bo jest, jak widać, za jasno.
Natomiast tryb nocny polega na tym, że mamy tutaj obraz z kamery termowizyjnej, czyli możemy na dobrą sprawę jechać bez świateł, a i tak coś będziemy widzieli. I według D S-a ten tryb nocny wykrywa pieszych i zwierzęta w odległości do stu metrów od samochodu. I faktycznie tak jest, że zdarzyło mi się jechać ciemną ulicą, po poboczu szedł pieszy, którego nie widziałem po prostu, a D S zakomunikował mi tutaj, wrzucił podgląd z kamery i pokazał, tutaj idzie pieszy, uważaj, nie przejedź go. Więc jest to dosyć użyteczny system, jeżeli nie chcemy przejeżdżać ludzi. Ekran za kierownicą generalnie rzecz biorąc ma kilka ustawień. Mamy tryb jazdy, który wykrywa inne samochody jadące naprzeciwko, pokazuje pasy na jezdni, a, tak w cudzysłowie. Nie jest to tak doskonałe jak w Tesli, ale coś tam pokazuje, ja z tego nie korzystam. Mamy tryb minimalny, który usuwa większość informacji z licznika, mamy tylko prędkościomierz. Ja korzystam z trybu osobistego, który można sobie skonfigurować według własnych upodobań. Ja mam po lewej stronie obrotomierz, po prawej stronie mam zużycie paliwa. To jest zużycie paliwa, jak stoimy już jakiś czas. To są informacje chwilowe. To jest zużycie paliwa, odkąd odebrałem ten samochód. Zrobiłem nim prawie tysiąc kilometrów, jak widać. I jeszcze z nim zrobię pewnie ze dwieście kilometrów przy tym wszystkim. Ten wyświetlacz to jest majstersztyk, jeżeli chodzi o jakość obrazu, o responsywność, prędkość działania też jest całkiem ok. Co prawda klimatyzacją sterujemy z ekranu dotykowego, albo możemy też tutaj kliknąć i mieć dostęp do jeszcze większej liczby funkcji. Natomiast podstawowe przyciski jak podgrzewanie szyby przedniej, tylnej, obieg zamknięty mamy wyprowadzony na skróty tutaj, na panel dotykowy. Nawigacja, jak to nawigacja wbudowana w samochody, jest nieaktualna oczywiście, więc wejdźmy sobie na Warszawę. Jak widać tutaj powinna być droga S dwa do S siedemnaście już naniesiona, bo ona na tym odcinku do Ursynowa już istnieje i da się po niej jeździć. Tymczasem wbudowana nawigacja, jak to wbudowane nawigacje, jest nieaktualna, więc raczej będziecie korzystać z tego, że można tutaj podłączyć kablem telefon do samochodu i będziecie korzystać z Android Auto albo z CarPlaya. Dzięki temu można na tym ekranie wyświetlić mapy Google, Janosika, Waze'a, Audiotekę, Spotify'a, PowerAmpa czy co tam się jeszcze komu żywnie podoba. Z takich D S-owych bajerów to mamy tutaj szyby umieszczone, że jak tutaj klikam, to się szyba otwiera i zamyka. Tutaj lewa, tutaj prawa.
Eee, czy to złe, czy to dobre, jest to po prostu inne. Mercedes montuje skrzynię biegów w wycieraczkach, a D S montuje tutaj e, otwieranie szyb. To nie jest nic złego, to nie jest nic dobrego, przyciski są ładne. W ogóle te wnętrze wykończone tą Alcantarą prezentuje się naprawdę fajnie. Mamy zegarek B R M R sto osiemdziesiąt, bo sobie je doczytałem w specyfikacji. Nie znam firmy B R M, nie mam pojęcia, że ona robi zegarki, nie wiem, jakie one są. Po prostu to wskazuje czas i jak wyłączymy silnik, to on się zamyka. A jak włączymy silnik, to on się otwiera. Problem jest taki, że jak wyłączymy silnik, to chowa się zegar i nie wiemy, która jest godzina. Kamera cofania jest przyzwoitej jakości, ale tylko przyzwoitej jakości. Że tydzień temu jeździłem Dacią Sandero, która w nocy oferowała lepszą widoczność do tyłu niż kamera cofania w samochodzie cztery razy droższym. Na pocieszenie jest fakt, że w samochodach typu Volkswagen, Skoda i Seat teraz montują zupełnie nowe kamery, które są jeszcze gorsze niż w D S-ie, że w nocy nie widać kompletnie nic. Tutaj w nocy chociaż coś trochę widać, ale nie widać tak dużo jak w Dacii, żeby było śmieszniej. I ostatnia informacja, którą chciałem przekazać. Producent chwali się, że przednia szyba pokryta jest specjalną folią akustyczną, która w połączeniu z częściowo klejonym nadwoziem eliminuje wibracje i w tym samochodzie jest faktycznie cicho, nawet jak suniemy sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. I to tyle. Nagram coś z jazdy. Mam nadzieję, że tym razem pogodno nie leci w tle.
Okazuje się, że muszę jeszcze raz nagrać z jazdy, bo znowu mi się włączyła muzyka w tle, nie mam pojęcia dlaczego. Z tego też powodu musiałem ze swojego telefonu usunąć całą dyskografię Pogodno, co jest smutne.
Ale z jakiegoś powodu, jak włączam nagrywanie filmu, to włącza mi się odtwarzanie muzyki w tle, no. Jasny gwint po prostu. Jeszcze raz nagrywamy o wnętrzu. Jak teraz się to odtworzy w tle, to ja już nie wiem. Dobra, powiedzmy sobie o silniku. Silnik ma jeden i sześć dziesiątych litra pojemności, ma cztery cylindry i dla mnie jest spoko poza tym, jak wciśniemy gaz w podłogę, bo wtedy jest tak. Jest trochę głośno. Szczerze mówiąc, jest troszkę głośniej niż w Nissanie Qashqai, którym jeździłem dwa trzy tygodnie temu. W Nissanie Qashqai silnik miał pojemność jeden przecinek trzy litra i to Nissan Qashqai nie jest autem klasy premium, a to jest auto klasy premium, więc przy intensywnym przyspieszaniu wyciszenie silnika powinno być trochę lepsze. Ja natomiast rzadko kiedy korzystam z pełnej mocy samochodu i na co dzień mi to nie przeszkadzało. Mamy dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych, mamy szybką skrzynię biegów, ośmiostopniową automatyczną, mamy niskie zużycie paliwa na autostradzie, około osiem litrów na sto kilometrów przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę. Napęd na przód. Jeżeli chcemy się zdecydować na napęd na wszystkie koła, to musimy wybrać wersję hybrydową trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, której ceny startują od trzystu tysięcy złotych. Napęd na przód to jest dla mnie w porządku opcja, ja bym się tego nie czepiał. Jeżeli chodzi o przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę, to mamy osiem i jedną dziesiątą sekundy do tej prędkości. Mamy w tym egzemplarzu też zawieszenie D S Active Scan Suspension, czyli sztywność zawieszenia możemy sobie wybierać manualnie tym przyciskiem. Teraz wszedłem sobie w tryb Eco, teraz w tryb Komfort. Ale możemy też zdecydować się na korzystanie z tego systemu automatycznego, który skanuje drogę przed samochodem i na tej podstawie dobiera sztywność zawieszenia. Dla mnie nie jest to zbyt konieczne. Jeżeli da się zrezygnować z tego automatu, który kosztuje niemało, już nie pamiętam ile, i zostawić tylko te manualne tryby jazdy, to ja bym wolał tą opcję niż dopłacać do czegoś takiego. I mamy też wszystkie konieczne systemy bezpieczeństwa. Mamy system utrzymujący pas ruchu, mamy aktywny tempomat, mamy wykrywanie pieszych, awaryjne hamowanie, więc pod tym względem czepiać się nie da. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, oprócz tego dźwięku, to jest naprawdę ok. W trybie komfort ten samochód prowadzi się naprawdę fajnie. Tu się spodziewałem, że on się będzie jakoś bardziej bujał na zakrętach, ale nie ma tego problemu. I to tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego samochodu. Naprawdę, jeżeli ktoś się zastanawia nad Volkswagenem Arteonem albo Superbem, to moim zdaniem warto dorzucić trochę pieniędzy i zyskamy dużo przyjemniejsze wnętrze, trochę fajniejszy komfort. A jeżeli ktoś się zastanawia nad Mercedesem klasy E albo Volvo S dziewięćdziesiąt, to też warto się zastanowić nad D S dziewięć, bo ten samochód kosztuje czterdzieści tysięcy mniej więcej złotych mniej przy podobnej konfiguracji, o czym wspominałem na początku. Dobra, i to tyle. Elonara.